Siema, z tej strony Kapsil. W Wigilię i święta będę spędzał dobrze. Yy, w święta będę oglądał bajki i muszę pomyśleć. Będę oglądał bajki, to tyle. I jeszcze różne. Jeszcze. W tą Wigilię będę jechał na pasterkę na Bogumiła o szesnastej. Po pasterce jadę na Wigilię do siosi i wuja. Po kolacji wigilijnej dostanę od Gwiazdora płytę winylową. Płytę winylową dostanę, ale już w pierwszy dzień świąt będę oglądał Domisie bez świątecznego odcinka. W drugi dzień świąt też nie będzie już świątecznego odcinka. Po prostu o jedenastej trzydzieści do kościoła jadę. dwudziestego piątego grudnia będę na spotkaniu Szosi wuja, a w moim domu dwudziestego szóstego grudnia, tym gdzie mieszka babcia, z kuzynami, z kuzynami, z gośćmi, z siostrą i wujem. W Wigilię będziemy łamać opłatki.
I będzie mnóstwo prezentów. Dlatego życzę wesołych świąt. Wesołych świąt życzę Wam i nara.